Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja Matka Boża. Gdy potrzebujecie pomocy, ochrony i siły w najważniejszych chwilach waszego życia, módlcie się tą potężną modlitwą. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O potężny Aniele z nieba, święty Michale Archaniele, Ty jesteś najbliżej Boga, obrońcą niebios, tym, który nigdy nie został pokonany, mistrzem bitew i zwycięzcą pełnym chwały przed Bogiem. Ty jesteś naszym Archaniołem, tym, który jest pełen doskonałości i czystości, tym, który pomoże chronić mnie i moją rodzinę przed złem, które pojawia się w naszym życiu na co dzień. Umiłowany święty Michale Archaniele, Książę Nieba i wojowniku aniołów niebieskich, dziś przychodzę do Ciebie z prośbą o ochronę dla siebie i mojej rodziny oraz dla wszystkich potrzebujących. Święty Michale Archaniele, błagam, abyś nie pozwolił, aby cokolwiek lub ktokolwiek skrzywdził mnie i moich bliskich. Proszę, abyś uwolnił mnie od złych myśli, które prowadzą mnie do grzechu i pokus, oraz uwolnił wszystkich, którzy zbliżają się do mnie ze złymi intencjami. Święty Michale Archaniele, pokornie proszę, aby to światło Twojego miecza uwolniło mnie od prześladowań złych dusz. Proszę, aby Twoja nieskończona moc, która rozlewa się na mnie, uwolniła mnie od wszelkiego zła, które mnie prześladuje. Święty Michale Archaniele, proszę, abyś był moim towarzyszem wraz z Twoją armią aniołów i istot oświecenia. Proszę Cię z miłością, abyś wszedł w moje życie i był moim najwierniejszym obrońcą. Amen. Módlcie się codziennie, aby mieć ochronę Archanioła i Boga i aby żadne zło nie mogło do was dotrzeć.
Niech święty Michał wraz z serafinami udzieli wam pomocy i ochrony. Niech wam da radość porzucenia zła i grzechu, aby wasze serca napełniły się czystą miłością Boga. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.